A co będzie, to zobaczymy.
Program dostępny także w Polsat Box Go.
Ciekawe, co wybiera na śniadanie ktoś, kto robi dla nas pieczywo. No tak, tylko z jakim pieczywem? Bo każde smakuje świetnie z kremem Nutella.
Philips Sonicare to soniczna moc szczoteczki, która usuwa płytkę bakteryjną i do 100% przebarwień, nawet w trudno dostępnych miejscach. Poczujesz soniczne doczyszczenie albo zwrócimy Ci pieniądze. Philips Sonicare.
Nasz koszyk, twoje letnie okazje.
Nie ma jak świeże powietrze.
I świeże produkty z Kauflandu.
Od czwartku szynka wieprzowa bez kości z lady 13,99 za kilogram, a winogrona jasne kilogram tylko 5,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Przed Państwem Loteriada! Loteriada, Loteriada! Wygraj tres! Mercedes! No to zakłady, życia pokłady!
Fiesty nagród nadszedł czas.
Loteriada! Dołącz do wielkiej fiesty nagród!
Zmęczenie?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
T jak troska, A jak aromat natury, R jak rolnictwo ekologiczne.
I czyn, bo nasz sok robimy z ekologicznych jabłek i warzyw.
Ekologiczny sok. Słowem naturalny.
Wiem, co myślisz. Kolejna zetka, rozpieszczona. W głowie zabawa, telefon w dłoniach. Pewnie gdybasz, starsza pani. Boi się na nowość, boi się zmiany. Widzę, że widzisz, że widzę, jak patrzysz. A może spróbujmy się sobie przedstawić. Młodość, wiem, co to znaczy. Błysk wokół i świeżość. Dasz radę, zobaczysz. Szybko się uczę i chęć mam do pracy. Też parę pomysłów. Warto je sprawdzić. OLX. Praca z korzyścią dla wszystkich.
A wiesz, że dzięki Oto Dom możesz poczuć spokój i przestrzeń? Nawet gdy nie jest łatwo, warto ją sobie dać. Wsłuchać się w potrzeby innych. Dom pełen zrozumienia to przestrzeń sprzyjająca rodzinom, także patchworkowym. Wejdź na otodom.pl i znajdź dom, który ci odpowiada. Oto Dom.
Adresujemy marzenia.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt 50% taniej. Albo trzeci, wow, 90% taniej. Tak, aż 90% taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, akcesoria kuchenne i wiele innych.
Odkrywaj najświeższe biedronkowe oszczędności codziennie. Do środy nektarynki na wagę 5,99 za kilogram oraz winogrona jasne bezpestkowe na wagę 6,99 za kilogram. Do tego chude mięso mielone z szynki wieprzowej Kraina Mięs 500 gramów 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. A z lady tradycyjnej polecamy świeży filet z piersi kurczaka 16,99 za kilogram. I to świeże powody, by iść do Biedronki.
A z izolacją zdążymy?
No pewnie. Przecież jest Castorama.
Bo tu kupisz wełnę za 17,98, okno za 978 albo drzwi za 1248, a więcej okazji znajdziesz w gazetce, sklepach i na castorama.pl.
Magne B6 Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Młody Bóg. Takiemu do pełni szczęścia tylko czasu brakuje. Ale on myśli, że na wszystko znajdzie czas na emeryturze. Tyle, że na takie życie emerytury starczy mu tylko do 10. To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Gdy szukasz równowagi i dobrych rozwiązań, sięgnij po szybką i pożywną przekąskę, która doda Ci energii na dłużej. Dołatuj się z Łaciate Protein Plus. Pełne białka, bez dodatku cukrów.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tymbark, mam ochotę na coś pożywnego z rana.
Tymbark, drugie śniadanie do szkoły.
Mówisz, masz. Tymbark, mamy na to mus.
Jak nowa łazienka, to tylko z Obi. W nowoczesnym stylu w odcieniach szarości? Jasna w modnym marmurze bieli i drewnie, a może z kolorowym lub roślinnym wzorem. W Obi zaprojektujemy, dobierzemy produkty, dostarczymy i zorganizujemy montaż. Szybko i wygodnie. A do tego odbierz aż 200 zł na kartę za każde jednorazowo wydane 1500 zł na produkty potrzebne do projektu Twojej łazienki. Zrobisz to z Obi.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. Do niskich cen jest czas.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty 99% taniej.
No i kolejny zwykły dzień. Cześć, królowo! Hej! Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Odpal wrotki!
Odpalone!
I sięgaj gwiazd! Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.